Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dziś mamy weekend, moja żona jest w pracy, ja jestem sama w domu i planuję dla niej taką małą niespodziankę, ponieważ jakiś czas temu rozmawiałyśmy o tym, że może czasami troszkę brakuje u nas takiej spontaniczności i zaskakiwania się wzajemnie. No nie mówię tutaj na przykład o kwestiach takich jak dostaję od niej spontanicznie kwiaty, albo ja zrobię jej jakiś mały taki upominek, ale na przykład jak rozmawiałyśmy jakiś czas temu i doszłyśmy do tego, że troszkę takich kwestii jest i sytuacji u nas może troszkę za mało, to zaskoczyła mnie dość szybko i było to raz jak wróciłam z pracy i nie spodziewałam się, ale zaprosiła mnie tutaj właśnie do salonu i wszystko było tak pięknie uszykowane, był pięknie pościelony koc na podłodze i poduszki, i album ze zdjęciami, wydrukowane zdjęcia, przepyszne jedzenie. Zrobiła takie, taki pyszny chlebek, z tego co pamiętam. Nie wiem z czym teraz już nie, nie mogę teraz skojarzyć. W każdym razie było to pyszne. I wszystko było tak przyciemnione, pięknie było, po prostu świeczki się paliły i mnie strasznie takie gesty i sytuacje bardzo wzruszają i to są dla mnie najpiękniejsze prezenty, jakie w ogóle mogłabym dostać. I było mi bardzo miło. Wklejałyśmy te zdjęcia, robiłyśmy choinkę ze zdjęć i naprawdę było to, był to przepiękny wieczór. Rozmawiałyśmy, trochę płakałyśmy, wzruszałyśmy się oglądając te zdjęcia. I tak sobie pomyślałam, że dawno jej nie zaskakiwałam czymś, właśnie czymś takim. Więc dziś mam w planie zorganizować podobny wieczór. Nie będzie to um, wklejanie zdjęć do albumu, ale na pewno chcę zrobić coś do jedzenia i oczywiście to jest u nas zawsze tak, że jak Mariolka robi coś do jedzenia, to ja jem właściwie wszystko, nigdy nie wybrzydzam, nigdy nie komentuję, czy coś ma za dużo kalorii, a jednak u niej to jest tak, że ciężko się czasami jest wbić, że tak powiem, w jej preferencje kulinarne. Dlatego idę w bezpieczną opcję i mam w planie zrobić proteinowe bułeczki takie z ziarnami. One będą z płatków owsianych, z serka wiejskiego, wiadomo, jajka. Już kiedyś robiłam takie bułki i były przepyszne. Chcę je zrobić tak, żeby w sumie one były jeszcze cieplutkie i chrupiące, jak wróci z pracy. Więc nie wiem, czy mam <laughs> dużo czasu, bo ja nie umiem takich rzeczy za bardzo planować w kuchni, ale jest czternasta trzydzieści, ona na osiemnastą będzie w domu, ja jeszcze mam nic nie zaczęte, ale jestem dobrej myśli, że wszystko mi się uda. Do tego, o, to nie będą same bułeczki, tylko chciałabym E, zrobić je z serem halloumi grillowanym, z bekonem. Ogólnie nie jemy mięsa, wyjątkiem jest bekon sporadycznie jedzony i czasami y, te y, parówki frankfurterki. A gdzie ja mam frankfurterki? Przecież ja kupiłam. Ja teraz nie mogę skojarzyć, bo byłam dzisiaj na zakupach i kupiłam frankfurterki i nie wiem, gdzie one są. No dobra, może je wyjęłam, a nie pamiętam. W każdym razie to będą takie y, bułki proteinowe, białkowe z różnymi warzywami. I chciałabym się też pokusić, aha, do tego mam piwko imbirowe, taki napój imbirowy ulubiony mojej żony. I do tego mam w planie zrobić nachosy takie domowe. I dzisiaj byłam w trzech sklepach i szukałam mąki kukurydzianej. W końcu udało mi się ją znaleźć w Kauflandzie, więc to był trzeci sklep, w którym ta mąka dopiero była. I chciałabym zrobić właśnie te nachosy domowe. Nie powiem Wam teraz dokładnie, z czego się je robi, na pewno właśnie z mąki kukurydzianej i domiesza, domieszki mąki pszennej chyba i coś tam jeszcze idzie. Są różne opcje, można to smażyć, a można zrobić to w piekarniku, to jest wersja zdrowsza i ja planuję tę zdrowszą. I do tego zrobię prawdopodobnie guacamole. Mamy awokado, które jest takie właśnie trochę twarde, a już przekrojone, bo myślałam, że już będzie świeże i szkoda, żeby się zmarnowało, więc zrobię z niego po prostu guacamole. I mam plan oczywiście też, że tak powiem, zadbać tutaj o to, żeby to wszystko wyglądało pięknie, ładnie, romantycznie i chciałabym ją po prostu zaskoczyć, że zaangażować się, sprawić jej przyjemność, żeby było jej miło, żeby się zrelaksowała, może właśnie jakiś masaż do tego. Zresztą <laughs> ja moją żonę masuję codziennie właściwie, ale taki, żeby się totalnie zrelaksowała, więc tak, lecę, idę działać, lubię takie rzeczy robić, jestem podekscytowana tym wszystkim i tylko mam nadzieję, że się ze wszystkim wyrobię.
Pomyślałam, że powiem kilka słów o tym, jak będę robiła te bułeczki. W ogóle w międzyczasie wpadłam na to, że zrobię po prostu bajgle. E, uformuję je jako bajgle. Tak ostatnio w ogóle sobie pomyślałam, w ogóle wpadając na pomysł robienia tych bułeczek, że to będzie coś fajnego, innego. Składniki, które dodaję, to są w ogóle bułeczki bez mąki z płatków owsianych. Udało mi się dorwać z chią takie płatki owsiane. Generalnie przepis jest taki, że czterysta gram tych płatków. Ja na razie mam tu trzysta, zaraz sprawdzę, czy mamy coś jeszcze w domu. czterysta gram serka wiejskiego. Wbijam jajka i dodaję proszek do pieczenia. Dwie łyżeczki. Wszystko na oko, bo już robię to któryś raz. Ogólnie ja jestem dość słaba w gotowanie, ale te bułeczki akurat mi jakoś wychodzą i nie są takie trudne, więc robię je już któryś raz. Ja się właśnie śmieję, bo piszę do Mariolki, że siedzę w kuchni już trzecią <laughs> godzinę i że nie wiem, co z tego będzie, że wkładam w to całe serce i miłość, ale piszę do niej, że wiesz, jak to jest, bo czasami mi się zdarza zrobić coś naprawdę pysznego, a czasami, <laughs> czasami ciężko to zjeść, bo ja nie mam takiego w ogóle mm, zmysłu łączenia smaków. Ja po prostu patrzę w przepis i robię tak, jak jest w przepisie. W ogóle nie odstępuję ani krok od przepisu. No i czasem nie do końca rozumiem te przepisy, więc potem finalnie wychodzi jak wychodzi i ona mi wysyła. <laughs> Wysyła mi takiego gifa. Więc ona doskonale wie, na czym to polega. <laughs> No, ale mam nadzieję, że będzie pyszne. Mam zrobione bajgle, już Wam je pokażę. Akurat bajgli jestem pewna.
Tak wyglądają. Jestem przekonana, że one będą pyszne, bo tak jak mówię, już nieraz, już nieraz robiłam coś takiego. Muszę Was tu postawić. E, więc e, myślę, że to akurat będzie dobre. Jeszcze przede mną jest parę rzeczy do zrobienia, więc nie będę się tu rozgadywać, tylko muszę się streszczać, bo jeszcze muszę posprzątać i tak dalej. Udało mi się skończyć idealnie na czas. Zrobiłam nachosy, guacamole i w sumie chyba tyle, ale te nachosy zajęły najwięcej czasu. Ale myślę, jakie wyszły, nie wiem. Nie są to jak nachosy na pewno z paczki. Czuć, że są zdrowe. A teraz czekam na misię, bo się kąpię. No i będziemy jeść.
O, żeś, kurwa, Megi, ty to zrobiłaś.
Myszka, a do picia e, masz imbirowe, ale ci kupiłam też zwykłe różne piwka zero, więc możesz sobie wybrać. Myszka, ja zrobiłam domowe nachosy dzisiaj.
Miś, to ty robiłaś?
Sama! To ja, macaj sobie.
Misia, co ty gadasz?
<laughs>
Ja pierdolę.
No?
Ostatnio Magda się mnie pytała, czy ty gotujesz. Mówię, że bardzo rzadko, bo jej to dużo czasu zajmuje. Ale chyba zaczniesz.
Takie czy inne ci przynieść?
Jest okej. Jaka moka! Andrzejka!
Nie spodziewała się. Nawet pomidor jest malinowy, na bogato.
No widzisz? Promocja była.
Co ty mówisz, że zrobiłaś sama te? To ja... Miśka, nie, nie spodziewałam się.
<laughs> Zawsze to mówisz.
Ale to jest wszystko piękne, Mysia, dziękuję. Opłaca się jeździć do biura.
Hmm. Myśka, ja cały dzień na to poświęciłam. Chciałam, żeby ci tak miło było.
Jesteś najcudowniejszą osi, <laughs> żeby cię pomaciała w tym. Misia, jest mi strasznie miło.
<laughs>
Jest to okropnie miłe.
O.
Ja cię pierdoszam.
Co to mi tu wącha?
Ja twoją nogę śmierdzącą.
Chcesz iść tu?
Jasne. Koniec, skakuj.
Kolację z mamami. O fu! Mnie tak polizać?
Po co jechać do Francji?
Co powiecie?
Pyszne. Nie mam słów. Ona to kupiła wszystko, mówię ci.
<laughs> Nieprawda.
Była w sklepie, moje pieniądze wzięła w ogóle. Skąd? Skąd to? Skąd? Kiedyś się śmiałam z rodziców, bo zawsze za, jak wychodzili do, do kościoła, to pastowali na czarno buty. A ja, <laughs> a ja teraz nie wychodzę nawet do kościoła, pastuję buty, bo chcę, żeby pięknie wyglądały. Ale pierwszą pastę kupiłam po trzydziestce, swoją pierwszą. Może to już czas. Kocham te buty, kupiłam je w Half Price'ie. Niestety nie za współpracę. <laughs> Ale zachęcam do kontaktu. A swoją drogą to uwielbiam takie sklepy jak T K Maxx. Nie wiem, czy się na-, mówi T K Maxx po polsku. W każdym razie uwielbiam je za to, że są takie unikatowe tam egzemplarze. Naprawdę. Kiedyś spotkałam gościa w przychodni. Czekaliśmy razem do lekarza i miał tak dojebane sneakersy, że aż się go zapytałam, gdzie je kupił i powiedział właśnie, że w T K Maxxie. I polazłam tam, ale już nie było. Taka historia. A te buty chciałam sobie kiedyś przyoszczędzić na trekkingach i ich nienawidzę. High-techy. A te to w ogóle są, nie wiem, one, kurde, one mają z milion lat i się łudzę, że będę w nich chodzić i nie będę. I wy, wyjazd robią, bo czekam na nową partię butów. Sobie dzisiaj porządziłyśmy z żoną i sobie pozamawiałyśmy zajebiste bucisze. Mam nadzieję, że będą zajebiste. Moja żona dzisiaj mi zrobiła kolację i jestem <laughs> W totalnym szoku, ale też lekko zasmucona, bo się okazuje, że to ja ją stresuję, jak jestem w domu. Bo dzisiaj zrobiła taką kolację, że mnie wyjebała z butów. Na szczęście nie na kiblu. Zrobiła sama naczosy i powiem wam, że sobie strzeliła w kolano, bo są przezajebiste. A te buty kiedyś były szare, ale je pastuję na czarno, bo mi się bardziej <laughs> podobają w wersji czarnej. Swoją drogą to zawsze właśnie byłam taka, jeżeli e, mogłabym to nazwać, odważna w zmienianiu wyglądu różnym rzeczom właśnie takim do noszenia. Nie wiem. Było dla mnie turbo naturalne to, że po prostu je pastuję i biorę odpowiedzialność za to, że albo będą kiepsko bardzo wyglądać, albo będą zajebiście wyglądać jako czarne, a nie szare, jak pierwotnie były, więc przypudruję jeszcze. Ogólnie to bardzo kocham buty. Strasznie kocham buty. Kocham mieć piękne, różnorodne buty. Ale był taki czas, że po prostu zaczęłyśmy ma- bardzo mocno oszczędzać na wszystkim i to dziś poszło w odstawkę. I nie mówię, że to jest em, nam potrzebne i niezbędne, ale mam wrażenie, że czasem, czasem po prostu sobie odmawiamy takich nawet fajnych przyjemności ze względu na to, że mamy gdzieś tam właśnie te cele wyższe, żeby oszczędzać i żeby, em, żeby nie wiem, mieć jakieś pieniądze na awaryjną godzinę, albo na auto, albo na megi, albo na wszystko. Zapominamy w takiej codzienności, żeby sobie sprawiać przyjemność. Ale z niektórych rzeczy wyrosłam, bo kiedyś lubiłam też bardzo drogie, oryginalne zegarki. Znaczy bardzo drogie. <laughs> Dla pewnie dla innych, dla jednych to jest żaden pieniądz, ale, ale wyrosłam z tego i w ogóle mi nie zależy na tym. Ale może to jest spowodowane tym, że mam zawsze tutaj takiego watcha, który mi mierzy kroki, ilość kroków. I może dlatego mi nie zależy na tym, żeby mieć super piękne zegarki. A ty nagrywasz to wszystko! <laughs> Pamiętaj, teraz masz nie, niezbite dowody, że cię kocham.
No.
Mieszu, mieszu.
No, możesz tu, chcesz? Chciałam powiedzieć trzy słowa o tej kolacji, którą przyszykowałam, ponieważ kiedyś w ogóle na początku naszej znajomości i relacji ja się bardzo stresowałam Ja się bardzo stresowałam robieniem czegokolwiek, a tym bardziej, że się okazało, że Mariolka tak świetnie gotuje i piecze, że ja po prostu jak jakiś ułom się czułam kulinarny. Teraz będziesz mieć?
Ale ja zaczęłam piec przy tobie i gotować i uczyć się równolegle.
No wiem, no ale to jakoś tak oddałam ci tą pałeczkę w kuchni, misia, i, <laughs> i potem się bałam cokolwiek zrobić, że po prostu nic nie dorówna tobie.
To jest jedyna pałeczka w naszym życiu.
<laughs> Więc długo bałam się w ogóle cokolwiek robić, ale teraz już po pięciu, sześciu latach mam to gdzieś. <laughs> Czy będzie dobre, czy nie, to już bardziej bym się z tego śmiała, jakby wyszło niedobre. Ale pamiętam i ty też pamiętasz na pewno, myszka, no!
No co?
Pierwsze naleśniki, które... Pierwsze w ogóle takie danie, co ja dla ciebie robiłam, danie powiedzmy. I moja misia powiedziała, żeby to były naleśniki, bo ja nie wiedziałam co. A ona myślała, że to będzie takie proste dla mnie, <laughs> a ja, a ja kompletnie nie umiałam sobie z tym poradzić. I zadzwoniłam do niej zapłakana, że mi po prostu się rozpieprzają te naleśniki, ja nie chcę ich <laughs> robić, bo sobie z tym nie radzę.
Powiem wam więcej i od tego czasu nie zrobiła nigdy naleśników. Nawet nie podjęła rękawic.
No, masz rację.
I to jest lebioda. To jest lebiodstwo.
Masz rację, ale robię inne rzeczy.
<laughs> Idź, nie panie, ty zawsze masz wytłumaczenie.
Jak już robię. A, a ty, myszka, ty robisz takie naleśniki dobre, więc dlatego ja czekam, aż ty zrobisz.
A co tam jest?
Co tam grzebiesz?
Kurwa.
Wiesz, co tam jest?
Kawa.
Wiesz, ile zapłaciłam za nią?
Ile?
dwadzieścia złotych.
Bo była rozerwana?
Tak, bo była naderwana trochę.
Jak piłaś ją kiedyś?
Nie, ale stwierdziłam, że za dwadzieścia złotych warto spróbować chociażby, czy jest dobra. Co myślisz o tym?
Jasne, kurwa.
I kupiłam filtry do kawy też rozerwane.
Dwójki?
Dwójki na dole. Też po taniości.
Fajny jest ten, ten dział, nie?
No.
Można dać drugie życie ser, ser, serowi z pleśnią.
Co to znaczy?
Nie no, śmieję się, że tam są po prostu rzeczy, które już mają krótką datę ważności albo są po prostu no uszkodzone, bo większość na przykład takie jak Biedronki to po prostu wyrzuca, co jest chorym pomysłem.
Tak. A to było w Auchan akurat teraz.
Wiem, wiem, Auchan właśnie o tym mówię, że Auchan.
No właśnie nie powiedziałaś, dlatego ja mówię.
Aha, sorry, myża. No to lecimy!
No dobra.
Woo!
Proszę się zrelaksować.
Przygotować dwieście złotych. Za dotykanie piersi ekstra płatne usługi są. A pani ma aż dziewięć piersi. To będzie to słono kosztować panią. Pani tak zawsze daje się dotykać po piersiach? Mój mały cycuszek.
Myszko.
Jaki to jest włoski?
Mm.
Moja mała misia. To jedzie nad morze. Do babci.